Ja jestem dzieckiem lat siedemdziesiątych, a więc czasu, kiedy w Polsce był głęboki P R L i chyba pierwsze święta, które pamiętam, to nie, nie jestem pewna, czy to osiemdziesiąty czy osiemdziesiąty pierwszy rok. Pamiętam, że rodzice bardzo starali się, żeby w ogóle przyszedł święty Mikołaj i dostałam na prezent taki plastikowy telefon. Natomiast najbardziej atrakcyjne w tym telefonie było to, że miał ruchomą tarczę. Ja nawet nie wiem, czy dzisiaj młodzi ludzie pamiętają takie telefony ze słuchawką, ze spiralką, która się mogła odwinąć i wyrządzić krzywdę, a to był właśnie taki plastikowy, zielony telefon i największą jego, największym jego atutem było to, że tarcza była ruchoma, w związku z tym można było rzeczywiście wybierać poszczególne cyferki. Pamiętam także to, że na święta tato przywoził czekoladki, które ubieraliśmy, którą, które, którymi ubieraliśmy choinkę i żeby one mogły zawisnąć na choince, ponieważ były w sreberkach różnokolorowych, to musieliśmy wraz z rodzeństwem wycinać takie celofanikowe osłonki, na które, które wiązaliśmy, tak jak dzisiaj są cukierki jakby z, za, za, zapakowane. Wiązaliśmy druciki i mogliśmy wtedy rzeczywiście je wieszać na choince. Na choince wtedy też można było znaleźć i orzechy, i jabłka. Dzisiaj to chyba już niespotykane, ale ja pamiętam takie choinki, które w ten sposób były dekorowane. I myślę, że ten zapach, który towarzyszył świętom, wynikający między innymi z tego, że jabłka miały swój wyjątkowy zapach, sianko, no i oczywiście choinka, która zawsze była żywa, sprawiały, że czekało się na tą mieszankę świąteczną z wielkim niepokojem, ale i oczekiwaniem, bo tylko wtedy można było ten zapach w domu poczuć.